Siemaneczko widzowie, z tej strony Tymek.pl. Dzisiaj jest taki na szybko odcinek i znowu jesteśmy w gotowaniu. Jak mówiłem, będą 4 odcinki właśnie z gotowania. Jak widzicie, na razie tutaj robimy dzisiaj takie fajne ciastka z dodatkiem kakaowca, czekolady i nawet miodu, więc widzowie, możemy się zabierać do pracy. Dobra. Packa packowania jak zwykle na gotowości. Na początek musimy dać owoce kakaowca. Aha, jeszcze mleko, widzowie. Dobrze, o, nie. Dobra, widzowie, jeszcze musimy dać ostatni składnik, czyli mleczko. Dobrze. To tutaj sobie rzucimy. Teraz czas na packowanie. Pum, pam, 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 tralalala, mi, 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 p, t, ku. O, widzowie, chyba już ciastka się zrobiły. Więc niestety dzisiaj nie będę wspominał o lajkach. Tylko no nie mam czasu, po prostu to ma być taki odcinek na szybciutko. Bo widzowie, nie, czekajcie, ile ja zrobiłem ciastek? Jest całego staka? Nie od razu, nie? Aha. Dobra. Czekajcie, widzowie jeszcze. Dobrze. To widzowie, teraz możemy ciastka wetrzeć możemy teraz miód dać. Aha, jeszcze mleko. Zapomniałem je polać mlekiem. Pi, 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 pi. Dobrze, czekajcie, się napiję troszkę. Ech, brakowało mi czystego napoju, widzowie. Jak wam też, to dajcie łapkę w górę, jeśli teraz sobie coś pijecie. Okej, nie, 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 czekajcie. Teraz klikam. Nie łapie mi. Dobrze. Teraz czas na packowanie. P, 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 p. Mam nadzieję, że ciasteczka wyszły przepyszne, bo jeszcze do tego schowałem parę tabliczek czekolady. Schowałem około jakieś, nie wiem ile tam, 20 sztabek czekolady, więc możemy teraz dodać je tutaj do ciastek, więc widzowie, wiem, że dodałem okruchy czekolady, ale dajcie też właśnie łapkę w górę. No dobra. Ale możemy też dodać jakąś tabliczkę do tego, nie? Dobrze. Pyk, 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 pyk. Ale widzowie, powiedzcie mi, właśnie też mleko będzie takim fajnym zestawem. Bo widzowie, tutaj już cały taki mały zestawik mamy, więc możemy to tutaj włożyć. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, więc żegnam się z wami ja, Narka, pół.